Liceum Ogólnokształcące Szkoła Mistrzostwa Sportowego powstało w 1977 roku i obejmowało dyscyplinę wioślarstwo. Grupa została powołana przed Olimpiadą w Moskwie, która odbyła się, jak wiem, w 1980 roku i tam taka czołówka wybranych dziewcząt była przygotowana pod kątem Olimpiady w Moskwie. Ja rozpocząłem pracę w 1982 roku, kiedy powstawała Szkoła Mistrzostwa Sportowego w drugiej dyscyplinie kajakarstwo. Ja rozpocząłem pracę jako trener, koordynator obejmujący dwie dyscypliny, kajaki i wiosła.
Pierwszą bazą szkoły był Centralny Ośrodek Sportu. Przez wiele, wiele lat szkoła funkcjonowała w Centralnym Ośrodku Sportu. No, chyba tak sport polski nie odczuwał tej komuny, tego stanu wojennego, to wszystko jakoś funkcjonowało. Nasza baza od 90 bodajże roku została przeniesiona tutaj, gdzie teraz się znajdujemy. Jeszcze mieszkaliśmy w takim okresie przejściowym na Mosirze. No, naszym szczęściem i zaletą jest to, że wszyscy trenerzy, którzy pracują w szkole, oprócz trenera pana Jacka Błocha, który pochodzi z Wrocławia, wszyscy jesteśmy mieszkańcami Wałcza.
Myślę, że w Polsce nie ma takiego ośrodka, który może dysponować na dzień dzisiejszy i być tak samowystarczalny. Mamy stołówkę, mamy hangary, mamy blisko szkoły, mamy boisko obok, mamy teren do biegania. Także praktycznie wszystko jest w jednym miejscu. Jest tylko kwestia dobrego szkolenia, dobrego naboru i prawidłowego szkolenia i łączenia, godzenia nauki ze sportem.
Naszą zaletą są szkoleniowcy, którzy są wybitnymi szkoleniowcami. Baza, która znajduje się praktycznie nad samą wodą. Szkoła, która jest oddalona od internatu o niecałe 1000 metrów. Dobra szkoła, gdzie mogą zdobywać wiedzę, gdzie mogą zdawać maturę i rozwijać się dalej.
No już mamy taką wypracowaną renomę, że nawet uczniowie, którzy są z miejscowości, gdzie istnieją szkoły podobnego typu, szkoły mistrzostwa sportowego w kajakarstwie, uczniowie wybierają nas i wolą przyjechać 400 czy 500 kilometrów z Czechowic czy z Poznania do nas tutaj i trenować z naszymi szkoleniowcami w naszych warunkach, niż być w domu na przykład w Poznaniu.
Przygoda ze szkołą w ogóle zaczęła się przez przypadek i warunkowo, muszę powiedzieć, bo ja zanim trafiłam do szkoły, trenowałam zaledwie 9 miesięcy wioślarstwo w klubie w Grudziądzu i moja WF-istka z tamtego gimnazjum też była wioślarka, jakby prowadziła mnie trochę w tej mojej drodze wioślarskiej i powiedziała, że według niej najlepiej rozwinę się tylko i wyłącznie pod skrzydłami trenera Jacka Bucha i stąd decyzja o przyjściu do szkoły. Problem był taki, że do Szkoły Mistrzostwa Sportowego są limity. Ja niestety nie spełniałam limitu przede wszystkim wzrostowego i myślę, że dlatego po prostu zostałam przyjęta warunkowo, bo trenowałam już wioślarstwo z jakimiś tam mniejszymi bądź większymi sukcesami i stąd po prostu dyrekcja zgodziła się na to, żeby mnie w ogóle przyjąć. Myślę, że chyba z perspektywy czasu wiedzą, że jakby to była dobra inwestycja.
Zawsze teraz taką złośliwość czynimy dla szefa szkolenia pana Gryczuka, który był naszym trenerem, a teraz jest szefem szkolenia Polskiego Związku Towarzystw Wioślarskich, że słuchaj, pamiętaj, ty Magdę chciałeś wykasować, bo ona tam 1 centymetr miała za mało, bo był limit 1,74 m, ona miała 1,73 m. No ale teraz sam chyba sobie nie dopuszcza do siebie takiej myśli, że co by było, gdyby jednak postawił na swoim.
Była taka sytuacja, że Karolina w Tychach, wprawdzie SMS Czechowice jest, że tak powiem, rzut kapeluszem od że tak powiem, swojej rodzinnej miejscowości, no ale no chciała tu. Przyszła w pierwszym roku, mówię, 1,50 m, nie wiem, jakaś dziewczyna dziwna, dziwnie wiosłująca, słaba. I ja mówię, no sorry, przepraszam, no w tym roku nie da rady, no przyjdź za rok, nie? No ale to tak raczej z tą tendencją, że raczej jej nie przyjmę, tak? A ona za rok przychodzi i mówi, trenerze, jakie i do kiedy mam te dokumenty złożyć? No ujęła mnie w tym temacie, no bo zaskoczyła mnie, mówię, no jak ma taki charakter, to coś z tej dziewczyny musi być.
Stwierdziłam, że jednak tak bardzo chcę trenować i jeśli naprawdę mam zrobić krok do przodu w tej mojej dyscyplinie sportu, no to muszę się zdecydować na tą odważną taką decyzję. Wsiadłam w pociąg, tak naprawdę nie znając nikogo, przyjechałam tu do Wałcza i no jakoś się odnalazłam. Myślę, że tam gdzieś mój charakter i moja osobowość umożliwiła mi to, że po prostu bardzo szybko się odnalazłam w gronie rówieśników i no co, na pewno nie żałuję tego. Naprawdę spędziłam świetne 3 lata tutaj w Szkole Mistrzostwa Sportowego pod okiem właśnie świetnych fachowców, no i również wychowawców.
Ten okres szkolenia juniorskiego to jest naprawdę najistotniejszy w ich karierze sportowej. Przychodzą do mnie jako dziewczyny trzecia klasa gimnazjum, czyli coś tam pływają, coś tam na tej wodzie się bawią, że tak powiem. Przychodzą, tu trzeba wejść w wysoki profesjonalizm. Tu nie ma sytuacji, że można sobie tak trenować jak w klubie. Tu trzeba pewne reguły przestrzegać, tu trzeba pewne tematy techniczne opanować na takim poziomie, żeby można było siąść z kimś w osadę i być skutecznym.
Ilość treningów tygodniowo naprawdę tutaj, będąc już w internacie, mieszkając ich uczęszczając do tej szkoły, mi się zwiększyła. Przez pierwszy rok nawet gdzieś tam nie dawałam rady, bo okazało się, że w Tychach, w swoim rodzinnym mieście, gdzie trenowałam w klubie, trenowałam na przykład co drugi dzień, albo chociaż raz dziennie, tam powiedzmy od marca do, jak sezon się zaczynał do września. A tutaj przychodziło, że naprawdę trenowaliśmy 2 razy dziennie.
Wstawaliśmy rano, drobne śniadanie, przed 8 zaczynaliśmy trening. Trwało on mniej więcej do 10, na 10:40 byliśmy już w szkole. Mieliśmy od 4 do 5 godzin zajęć lekcyjnych, obiad, trening, kolacja. Była tak, że pamiętam jak dziś w internacie nauka obowiązkowa, czyli od godziny 19 do 20:30 trzeba było stricte siedzieć przy książkach i poświęcić ten czas na naukę.
Kajakarstwo to jest dyscyplina techniczna, tak jak i wioślarstwo. Cały niuans, że tak powiem, w tym polega na tym, żeby wiosłowanie nie przeszkadzało kajakarzowi w osiąganiu wyników. Tak mówię, trochę może tak przekornie to powiedziałem, ale faktycznie najważniejszy temat i w wioślarstwie, i kajakarstwie to jest czucie wody, to jest czucie techniczne zawodnika, jak pływa. To nie jest siła czysta, komuś się wydaje, że kajakarz to musi być silny. Są zawodnicy, tak jak Karolina, na przykład Naja, która wcale nie była nigdy jakąś zawodniczką bardzo siłową, ale była perfekcyjnie technicznie przygotowana do tego, żeby załóżmy bardzo efektywnie w tej czy na jedynce, czy w osadzie działać i zdobywać takie wyniki, jakie zdobywała. Poza wodą to jest ta baza właśnie, trening siły, ukierunkowany. Powiem tak, ja troszeczkę mam jeszcze taką indywidualną metodę treningową, bo jeszcze, co jest może ewenementem tutaj jakby w szkoleniu, bo też stosuję tak zwany basen kajakowy, czyli zimą, gdzie jest jezioro zamarznięte, możemy trenować na basenie kajakowym, jest czwórka wstawiona, która jest woda w basenie i że tak powiem, trochę inne wiosła są, ale załóżmy robimy tam treningi dosyć zasadnicze.
My wychodzimy z założenia, że najpierw szkoła, potem trening. Nie daj Boże jakiejś kontuzji, nie daj Boże coś się stanie, jest problem. Dlatego wychodzimy z założenia, że zdobytą wiedzę już im nikt nie zabierze. Że to, co tutaj im wpoimy, pozwoli im dalej odcinać kupony. Przede wszystkim staramy się godzić naukę ze sportem. Nie odwrotnie, sport z nauką, tylko naukę ze sportem. I to wszystko mamy tak podporządkowane, jeżeli chodzi o Szkołę Mistrzostwa Sportowego.
Ja w ogóle szkołę bardzo dobrze wspominam. Można powiedzieć, bywały kłopoty. Ja przede wszystkim też nawet w szkole miałam już problemy zdrowotne, bywało z tym różnie. Uczniem chyba, z tego co pamiętam, byłam dobrym. Nawet się ostatnio chyba śmiałam, że byłam kujonem. Dopiero w ostatniej klasie, gdzie już tam się więcej wyjeżdżało, to już ta nauka trochę poszła na drugi plan. Ale szczerze mówiąc, wybrałabym tą drogę jeszcze raz. Daleko od domu, też nauczyłam się dzięki temu samodzielności. Można powiedzieć, ja zawsze byłam taką córką, że przy spódnicy mamy się trzymałam, a tutaj nabrałam po prostu pewności siebie. Niektóre rzeczy trzeba było samemu jakby załatwiać i ja bardzo dobrze wspominam i cieszę się po prostu, że ukończyłam tutaj szkołę.
Jesteśmy dla nich ojcem i matką. Jeżeli coś się dzieje, to spędzamy pół dnia w szpitalu na przykład, bo kogoś coś boli, musimy przy nim być, wspieramy ich. Jeżeli trzeba załatwiać jakieś inne sprawy, typu na przykład wyjazdów, paszportów, to też pomagamy. Jesteśmy praktycznie 24 godziny do ich dyspozycji. No, tak się składa, że no mamy oddane grono i to nie tylko trenerów, ale także nauczycieli. Jeżeli trzeba po zgrupowaniu nadrobić materiału, moi nauczyciele są otwarci i służą pomocą, przychodzą do internatu po godzinach, starają się nadrobić ten materiał. To potem owocuje, bo mogę się pochwalić, że niemalże 100% zdawalność matur, jeżeli chodzi o Szkołę Mistrzostwa Sportowego, a to nie zawsze tak się układa w innych szkołach.
Gdyby nie to, że trener Jacek mnie właśnie pokierował, ukształtował jako osobę. Ja też byłam młodą dziewczyną, ja miałam 15 lat i sport lubiłam, ale nie wiedziałam do końca, że to jest moja droga życiowa. On właśnie wskazał i zawsze przede wszystkim we mnie wierzył i pomimo tego, że byłam niska, ja byłam zawsze zadziorna. Ja wiedziałam, można powiedzieć, ja umiałam tupnąć nogą i nawet się sprzeciwić i w sumie do tej pory mam i nawet przy spotkaniach z nauczycielami innymi zawsze podkreślają to, że ja miałam charakterek, który chyba wyszedł mi jakby na dobre. Także trener zawsze przede wszystkim też swoją cierpliwością i takim dość dużym spokojem podchodził do nas i zawsze nam wszystko tłumaczył, wręcz monotonnie można powiedzieć. Jego czasem jakby nadgorliwa opiekuńczość była nie do zniesienia, ale my wiemy, że on to robi w dobrej wierze.
Rodzice są 600 kilometrów dalej, więc tutaj szukam wsparcia u trenera, a trener jest bardzo ciepłą osobą i zawsze da nam radę, podeprze na duchu.
Myślę, że trener Kowalczuk jest bardzo, bardzo, bardzo świetnym trenerem. Zawsze podnosi na duchu, zawsze o wszystkim można z nim porozmawiać. No i jak się tęskni, to zawsze można wyjechać do tego domu.
Są dziewczyny w takim etapie życia, gdzie są chłopaki, gdzie jest jakieś tam tematy problematyczne w domu, czy tam i są różne i mówię, to dotyczy wszystko, jakby całej sfery życiowej i no, człowiek jakoś musi manewrować, żeby też za bardzo też nie wchodzić w ich jak prywatność za mocno, ale no, trzeba nieraz właśnie jakieś tam służyć jakąś radą, jakąś sytuacją tego rodzaju, żeby no, coś tam podpowiedzieć.
Wyjeżdżając tutaj, to naprawdę później taką przerwę pierwszą, co mieliśmy, no to na 1 listopada, na Wszystkich Świętych wróciłam do domu, więc to już byłam wrzesień, październik poza domem. To taki pierwszy dłuższy wyjazd, nieobecność w domu. Wiadomo, człowiek był wtedy też młodą osobą, więc różne głupstwa mogły chodzić po głowie, jednak tutaj wychowawcy świetnie dawali radę i podołali zadaniu i nas kierowali właśnie na te właściwe tory razem z trenerami, z dyrektorem. I no, nie powiem, nie było lekko, człowiek też się czasami buntował, ale trzeba było się dostosować. No i gdzieś tam przyświecał zawsze ten cel i to marzenie medalu olimpijskiego.
Takimi największymi sukcesami to wiadomo są medale z Igrzysk Olimpijskich. No, taki woreczek z tymi medalami rozwiązał Paweł Baraszkiewicz w 2000 roku w Sydney. Zdobył srebrny medal. Następny medal to był Pekin Beaty Mikołajczak, też srebrny medal. No i później już tak się posypało, że Karolina z Beatą w Londynie, Magda Fularczyk w wioślarstwie też brązowy medal. No a szczytem szczęścia są igrzyska tegoroczne, gdzie mamy Beatę Mikołajczak z Karoliną Najak, gdzie zdobyły brązowy medal, i Magdę Fularczyk z Natalią Madaj złoty medal. Pierwszy złoty medal w historii naszej szkoły. Mieliśmy zawodnika, który co prawda odszedł po półtora roku szkolenia, który dobrze nas wspomina i nas odwiedza, Tomek Wylężek, ale niestety zdobył komplet medali dla reprezentacji Niemiec.
Każdy sukces sportowców to jest wspaniała promocja nie tylko organu prowadzącego, a więc w tym przypadku powiatu wałeckiego, ale również gminy, w której ci zawodnicy mieszkają, pracują, trenują. I myślę, że całego regionu, regionu zachodniopomorskiego. No, sukces jest niesamowity, bo i wioślarki, i kajakarki jakby powtórzyły ten sukces. Właściwie można powiedzieć, że oczekiwaliśmy tego sukcesu, tych medali, były medale złote i brązowe. I to nie jest pojedynczy sukces tego roku, bo w poprzednich latach również i na Mistrzostwach Świata, na Mistrzostwach Europy zawodnicy Szkoły Mistrzostwa Sportowego osiągają wspaniałe wyniki. Jest to zasługa samych zawodniczek, że tak ciężko pracują, ale również kadry trenerskiej.
To, że zdecydowałam się na naukę w szkole, że po prostu podjęłam to wyzwanie takie też jakby i zawodowe, no i przede wszystkim też zmiany szkoły i nauczycieli. Myślę, że bardzo mocno mnie ukształtowało. Dzisiaj można powiedzieć, jestem dość pewną osobą, znającą jakby też swoją wartość i wiedzącą, czego chcę, i po prostu szkoła mnie w tym ukształtowała i myślę też, że jak dla mnie duży wpływ na moją karierę miał także to, że trenowałam z trenerem Jackiem Błochem. On mnie, można powiedzieć, ukształtował też jako wioślarkę. On pokazał tajniki tego wioślarstwa, można powiedzieć, wszystko pokazywał po kolei, nauczył mnie techniki, która no, dzisiaj wszystko po prostu zagrało w tym, czego nauczyłam się wcześniej.
W naszej dyscyplinie Szkoła Mistrzostwa Sportowego na pewno to był bardzo dobry wybór. Często powtarzam, że właśnie na sukces składa się tak naprawdę kwestia, znaczy sukces to kwestia dobrych wyborów. I właśnie pierwszym moim wyborem takim było właśnie przyjście do Szkoły Mistrzostwa Sportowego, ponieważ byli tutaj dobrzy szkoleniowcy. No i szkoła stwarza takie warunki do trenowania i do uczenia kontynuacji nauki.
Ja odpowiadałem swego czasu za grupę Kanadyjkarzy, tak jak Paweł Baraszkiewicz, to akurat mój wychowanek, Tomek Wylężek, jeszcze kilku innych olimpijczyków. Natomiast no, sukcesy tegoroczne to jest zasługa pana trenera Jacka Błocha oraz pana Zbyszka Kowalczuka. To oni się bezpośrednio zajmowali dziewczętami. Natomiast no na pewno duma rozpiera, że miałem z nimi kontakt, nieraz tam musiałem interweniować, nieraz podnieść głos, nieraz tam się pokłóciliśmy, ale teraz przyjeżdżamy i zapominamy o pewnych sprawach. One tam zawsze coś tam wyciągną, a bo trener tam nas pogonił, tam coś tamtego, ale mówię, że dla naszego dobra.
Szybko się zapomina o tym, co było kiedyś i jakby niestety skupia się na tym, co jest teraz. Ja myślę, że w ogóle moja jakby ścieżka karierowa, to, że wybrałam Wałcz, później byłam w Poznaniu jakiś czas, zmieniłam teraz jakby miejsce zamieszkania i klub na Bydgoszcz, to wszystko miało swoje jakby po kolei. To nie tylko to, że jakby, że w Bydgoszczy teraz mi się dobrze wiedzie, w Poznaniu się czegoś nauczyłam, a jeszcze więcej nauczyłam się w Wałczu i myślę, że to, że nawet były jakieś przeciwności niekiedy, czy to w szkole, czy to po szkole, to naprawdę wszystko miało mieć takie miejsce. Były momenty, gdzie ja byłam załamana i się nie chciało nawet do tej szkoły przyjeżdżać, bo można powiedzieć, bo tęskniło się za rodziną, tęskniło się za rodzicami, chciało być się po prostu też w domu i patrzyło się jakby te normalne koleżanki ze starej szkoły, one tylko chodzą do szkoły, jest fajnie, a ja jeszcze muszę trenować, ale no naprawdę z perspektywy czasu wiem, że szkoła mnie bardzo mocno ukształtowała.
To wszystko w ich rękach. Jeżeli w trakcie udzielania wywiadów, jakichś spotkań będą podkreślały, że tak, 4 lata spędziłyśmy w Wałczu, pochodzimy z tego Wałcza, no to będzie nam miło i przysworzy nam pewnego splendoru. Może ministerstwo na nas spojrzy łaskawym okiem, bo to nie mamy sali z prawdziwego zdarzenia. Mamy projekt, mamy wszystko, pozwolenie na budowę, brakuje nam środków finansowych. Może pan minister, jak dotrze do niego, że 4 zawodniczki, które zdobyły medale na Igrzyskach Olimpijskich, pochodzą z Wałcza, może spojrzy łaskawym okiem.
Ja przede wszystkim chciałabym powiedzieć, żeby pamiętali, żeby dążyli do spełnienia swoich marzeń. I to nie będzie łatwa droga, bo taka można powiedzieć droga, która jest gdzieś tam ciężka i w której się trzeba trochę spocić. Przynosi w ogóle więcej szczęścia na sam koniec. Przede wszystkim nie bać się pracy, mieć dużo wytrwałości i naprawdę nie każdy może być mistrzem olimpijskim, ale przygoda ze sportem jest warta tego.
To na pewno wspomaga, że jak widzimy, że ktoś, kto był w tej szkole, uczył się jak my, osiągnął takie osiągnięcia, dostał. Jednak idzie to w kierunku takim, że też myślimy o tym, że możemy mieć takie osiągnięcia.
No, marzeniem każdego sportowca jest pojechanie na Igrzyska Olimpijskie. Chciałabym osiągnąć właśnie ten cel. Myślę, że to jest bardzo motywujące, chociaż no, Karolina jak przychodziła do SMS-u, to nie była wcale super zawodniczką, chorowała często, wiem z opowieści trenera. Ja też takie miałam początki, jak przyjechałam do Wałcza, więc myślę, że jest nadzieja.
W Polsce dla wioślarzy i dla kajakarzy Wałcz jest miejscem, można powiedzieć, idealnym. Też my jesteśmy niekiedy, nie powiem, no znudzeni już tym miejscem. No 15 lat trenuję w tym samym miejscu, więc każdy kąt już znamy. Ale faktycznie, jeśli ktoś przyjeżdża na przykład z zagranicy, bądź nawet znajomy do nas w odwiedziny, to mówi: Boże, jak tu pięknie. Więc faktycznie warunki mamy idealne, wszyscy się starają do tego, żeby jakby było. No i też przede wszystkim <clears throat> takie śmieszne tego, ale ja 2 czy 3 dni spędziłam wakacji nawet w Wałczu. Mąż jest też trenerem, był tutaj na zgrupowaniu i też się zupełnie inaczej przyjeżdża. Z tą myślą, że nie trzeba trenować, także fajne miejsce do spełniania marzeń.